Pokażę Ci zaraz, jak możesz za pomocą rzęs treningowych i taśmy mikrofoam ćwiczyć na główce treningowej dokładnie tak, jakbyś ćwiczyła na realnej, żywej modelce, z rzędowością i ze wszystkimi innymi bajerami. Na początek oczywiście uczymy się pracy z maską. Pamiętamy o tym, żeby maska zawsze była. Najpierw zabezpieczamy za pomocą płatka rzęsy dolne, które domniemujemy, że są. I następnie musimy naciąć taśmę mikrofoam za pomocą skalpela na takie cieniutkie paseczki. Ja już wcześniej sobie te paseczki nacięłam. Pierwszy paseczek doklejamy i on nam będzie udawał powiekę, ponieważ te główki treningowe, one przeważnie są takie, że te rzęsy jak dokleimy syntetyczne, to one niestety będą później leżały na płatku. Czyli pierwszy paseczek udaje nam powiekę. Na ten pierwszy paseczek doklejamy nasze rzęsy treningowe u samego brzegu. Następnie bierzemy kolejny paseczek, przykrywamy tym paskiem rzęsy i doklejamy kolejny pasek rzęs treningowych. Czyli tworzymy sobie w ten sposób dwa rzędy rzęs. Ważne jest, abyś ten drugi paseczek również zakleiła kawałkiem taśmy, żeby one się cały czas nie odklejały podczas pracy. I teraz masz rzęsy, które udają Ci rzęsy ludzkie. Jest ich więcej niż jeden rząd, więc już będziesz mogła wyćwiczyć sobie również rzędowość. Troszkę będziesz musiała w nich pogrzebać, ponieważ to już nie będzie takie łatwe wyseparowanie rzęs w jednej linii. I teraz dzięki takim wyrzędowanym rzęsom możesz naprawdę wyćwiczyć tak, jakbyś miała klientkę przed sobą. Czyli masz troszkę więcej rzęsek, których będziesz musiała grzebać, będziesz musiała potrudzić się, żeby wyseparować rzęsy z górnego albo z dolnego rzędu. Także ten patent jest naprawdę bardzo fajny, rzęsy stabilnie się trzymają i to, co jest tutaj najważniejsze, że rzęsy syntetyczne nie leżą bezpośrednio na płatku. To jest najczęstszy błąd, kiedy stylistka próbuje, szczególnie początkująca, próbuje ćwiczyć na główce treningowej, to bez tej taśmy, która udaje nam powiekę, rzęsy kładą się na płatku i cały czas syntetyczne rzęsy przyklejają się do tych płatków, co sprawia naprawdę duży problem. Więc w tym momencie mamy naprawdę idealny manekin do treningu. W ten sposób możesz za pomocą taśmy mikrofoam używać główki treningowej i dużo, dużo lepiej wyćwiczysz sobie nawyk separowania, nawyk doklejania i nawyk pracy z rzędami.